Siemanko, był inny plan na dziś, ale pozwoliłem sobie ulec naciskom i nieco go zmienić. I tak gość, który miał wystąpić dzisiaj na kanale, pojawi się następnym razem, a jego miejsce w dzisiejszym odcinku zajmie człowiek, którego niestety nie ma już między nami, ale zostawił nam to, co podejrzewam miał najcenniejszego, czyli swoją muzykę. Mili Państwo, naszym gościem pan Chada. Chada, Tomasz Chada. Urodzony w 1978 roku w Warszawie, reprezentant nurtu ulicznego stołecznej sceny rapowej. Swój pierwszy utwór pod tytułem WWA Miasto Stołeczne nagrał w wieku 17 lat. Od roku 2012 Chada miał problemy z wymiarem sprawiedliwości. Odbywał wyroki więzienia za napaść, pobicie, kradzież i posługiwanie się dokumentami innej osoby. Zaprezentowanie związanych z tym okresem trudnych doświadczeń miało miejsce na jego ostatnim wydanym w 2017 roku albumie Recydywista. W roku 2018 Chada wyskoczył z okna na trzecim piętrze budynku, w wyniku czego doznał poważnego urazu kręgosłupa i trafił do szpitala w Mysłowicach, skąd po 2 tygodniach ze względu na agresywne zachowanie został przeniesiony do szpitala psychiatrycznego w Rybniku, gdzie podczas badań na izbie przyjęć niespodziewanie zmarł. Już brzmi na podjebane, nie? Może w wyniku podania jakiejś końskiej dawki leków na uspokojenie. W roku 2019 swoją premierę miał film opowiadający o życiu Chady pod tytułem Proceder, a wytwórnia Step Records wydała dwupłytową składankę z muzyką z filmu. Sprawdzałem numer Żyć aż do bólu od pana Chady jeszcze na TikToku i odniosłem się wtedy w zasadzie bardziej do naprawdę dobrego teledysku niż do, w mojej opinii, mocno średniego utworu. Przekonajmy się, jak będzie tym razem. Chada, innego życia nie znam. Zapraszam.
Nic tu nie mam do dodania, mi ten klimat ciągle sprzyja. Ja innego życia nie znam, powiedz, o czym mam nawijać.
Przelewam na papier myśli topografię. Te ulice, blokowisko, mówię, co widzę.
Nic tu nie mam do dodania, mi ten klimat ciągle sprzyja. Ja innego życia nie znam, powiedz, o czym mam nawijać.
Powiesz znów to samo.
Pytanie, czy sprzyjał mu klimat w sensie ulicznego rapu, że po prostu pasowało mu tworzenie w tym nurcie, czy klimat ulicznego życia samego w sobie. To drugie, wydaje mi się, na dłuższą metę nikomu nie sprzyja. Natomiast drugi fragment refrenu to takie fajne zamknięcie mordy marudom, które chciałyby się dojebać, że Chada ciągle nawija o tym samym. No cóż, te bloki i ulica to jego życie, jak rozumiem, więc trudno się dziwić, że kręci się cały czas wokół tego tematu.
O czym mam nawijać.
Powiesz znów to samo.
Daję ci 100% hip-hop.
Oni niby znają temat, mówią chada znów to samo. Ale spójrz na wyświetlenia, człowieku, liczby nie kłamią. Wstaję rano, włączam bity, jakoś staram się tu trzymać.
Kiedyś słyszałem takie fajne słowa. Niestety nie pamiętam, kto je wypowiedział i jak dokładnie one brzmiały, ale było to coś na zasadzie: jeżeli spieramy się na rację, To ja mam rację. Dlatego zawsze operuj danymi, czy tam liczbami. Czyjaś racja nigdy nie wygra z liczbami. Choć jeżeli mówimy akurat o wyświetleniach, to można próbować to trochę podważyć. W sensie ktoś może powiedzieć, lubią mnie, zobacz, ile mam wyświetleń. Ale wystarczy, że ktoś wchodzi specjalnie po to, żeby dać ci łapkę w dół albo zhejtować cię w komentarzu. Wyświetlenie się liczy. Ktoś mógł odpalać kawałek Chady na YouTube tylko po to, żeby się przekonać, czy Chada w końcu nawinął o czymś innym. <laughs> Wyświetlenie się liczy. Ale jeżeli rozszerzymy nasze spojrzenie na więcej danych, na przykład weźmiemy pod uwagę ilość łapek w górę pod danym klipem, czyli że wyświetleniom towarzyszyły propsy, to już nie ma z czym dyskutować. Czyli krótko mówiąc, pełna zgoda co do tego, że liczby nie kłamią. No i w tej sytuacji chyba można przyjąć, że to w tym sensie uliczny klimat sprzyjał Chadzie.
Wyświetlenia, człowieku, liczby nie kłamią. Wstaję rano, włączam bity, jakoś staram się tu trzymać. Moje życie to te bloki i ten przeklęty kryminał. Powiedz, o czym mam nawijać, 19 lat tu jestem i dosłownie jak kurycha widzę to życie kurewskie, tą agresję i tą przemoc i pod blokiem tam.
<laughs> Rychu ikona. Ciekawe, czy Tomasz, tak jak Rychu nawijał, o to życie kurewskie miał do siebie pretensje. Z całą pewnością w jego twórczości gdzieś jest odpowiedź.
Dosłownie jak kurycha widzę to życie kurewskie, tą agresję i tą przemoc i pod blokiem tamtą bandę. Od podszewki znam, koleżko, te przekręty i ten handel. Napisz skargę, proszę bardzo, właśnie ginie ci samochód, a jedyne co z tym robisz, to podpisujesz protokół.
Handel.
Wokół bagno i zwątpienie, lecz się wyrwiesz jak masz.
Ej, a co masz zrobić? Proszę o podpowiedzi w komentarzach. Wstajesz rano, patrzysz przez okno, ktoś zajebał ci samochód. Co robisz? Kurwa, jakie głupie gadanie.
Jedyne co z tym robisz, to podpisujesz protokół. Wokół bagno i zwątpienie, lecz się wyrwiesz jak masz talent. Od małego, mój kolego, w sumie tylko to widziałem. Tu dostałem pierwsze baty i wygrałem pierwszą walkę. Chciałeś towar, to wpadałeś wtedy do mnie tu na parter. Zawsze z fartem i do przodu, możesz trzymać mnie za słowo. Zawsze z fartem i do przodu, czyli w sumie standardowo. Nic tu nie mam do dodania, mi ten klimat ciągle sprzyja
Od małego tylko to widział, w sensie, że co? Ten cały syf, czy to, że jak masz talent, to się z niego wyrwiesz? Bo ostatecznie to brzmi trochę tak, jakby on tak nie za bardzo chciał się z tego wyrwać. A talent to chyba jakiś tam był, co? Z tym, że jak ktoś chciał towar, to wpadał do niego, to nie wiem, czy Chada się chwali, czy żali. Ale jak dla mnie to no nie jest to coś, za co bym mu zbił pionę.
mi do przodu, czyli w sumie standardowo. Nic tu nie mam do dodania, mi ten klimat ciągle sprzyja. Ja innego życia nie znam, powiedz, o czym mam nawijać.
Przelewam na papier myśli, typografię. Te ulice, blokowisko, mówię co widzę.
Nic tu nie mam do dodania, mi ten klimat ciągle sprzyja. Ja innego życia nie znam, powiedz, o czym mam nawijać.
Opowiesz znów to samo.
Daję ci 100% hip-hop.
Znam te bloki od dzieciaka i przekazać się tu spieszę, że to wszystko już od dawna dobrze znam jak własną kieszeń. Tutaj w dresie się latało, ta za tu spieszę, że to wszystko już od dawna. Te bloki od dzieciaka i przekazać się tu spieszę,
Kurwa.
Samo.
Daję ci 100% hip-hop.
Znam te bloki od dzieciaka i przekazać się tu spieszę, że to wszystko już od dawna dobrze znam jak własną kieszeń. Tutaj w dresie się latało, ta zajawka,
Masło maślane w pizdu. Znam swoją żonę bardzo dobrze, więc pragnę powiedzieć, że znam ją w chuj.
że to wszystko już od dawna dobrze znam jak własną kieszeń. Tutaj w dresie się latało, ta zajawka była wielka. W niebogłosy się śmieliśmy z tych kolesi w tych sweterkach. Tu dealerka jest powszechna, każdy skręta.
Zanim się przyjebie do śmienia się, to aż sprawdzę. Uff, <laughs> dobrze, że się nie przyjebałem. Otóż okazuje się, że forma śmieliśmy brzmi nie najlepiej, ale też jest poprawna.
Bo głosy się śmieliśmy z tych kolesi w tych sweterkach. Tu dealerka jest powszechna, każdy skręta trzyma w łapach. Kilka lat zapamiętałem od Tomasza Cielaka. Nie ma bata, tu zostanę, tutaj mam na życie plany.
Kurwa.
A złośliwi będą gadać, chada ciągle o tym samym. Nie bywamy na salonach, jestem swego życia.
Jesteśmy niemal dokładnie w połowie, a ja widzę, znaczy wydaje mi się, że widzę, jaki to obiera kierunek i nie bardzo mi się on podoba. No posłuchajmy do końca, może będzie jakiś twist.
Złośliwi będą gadać, chada ciągle o tym samym. Nie bywamy na salonach, jestem swego życia fanem. Robię swoje na tej scenie i nigdy nie poprzestanę. Ramię w ramię z przyjaciółmi, ja nie złożę żadnych zeznań.
Przyjaciel.
Zawsze język za zębami, ja innego życia nie znam. Przestań gapić się tak tempo, gdy śmigam podpisać dozór. Bo to miejsce jest spokojne, tylko koleżko na pozór. Moich wrogów ciągle drażni, posłuchajcie moi mili, jak się modlą w głębi duszy, żeby znowu mnie wsadzili. Nic tu nie mam do dodania, mi ten klimat ciągle sprzyja. Ja innego życia nie znam, powiedz o czym mam nawijać.
Przelewam na papier myśli, topografię. Te ulice, blokowisko, mówię co widzę.
Nic tu nie mam do dodania, mi ten klimat ciągle sprzyja. Ja innego życia nie znam, powiedz o czym mam nawijać.
Opowiesz znów to samo.
Daję ci 100% hip-hop.
Oni nic nie rozumieją, masz tu prawdę jak na dłoni. Ciągle chcą, żebym na album zapraszał jakiś gamoni. Możesz stronić od tych wersów, dzieciaku szerokiej drogi. Piszesz obraźliwe posty, mi to w ogóle.
Możesz i nawet powinieneś. Play, kurwa.
Możesz stronić od tych wersów, dzieciaku szerokiej drogi. Piszesz obraźliwe posty, mi to w ogóle nie robi. Dawne epizody skreślam, no i trzymam się tych zasad. Lecz dla utrzymania pionu momentami do nich wracam. Teraz praca mnie zajmuje, nie wiem ziomuś czy uwierzysz. Wyskoczyłem kiedyś oknem i udało mi się przeżyć. Mierzę naprawdę wysoko, bracie, nic tu o nas bez.
Czyli ten skok, po którym Chada poważnie uszkodził sobie kręgosłup, nie był pierwszym. Kurwa. Przejebane, co tam się musiało dziać pod czachą.
Kiedyś oknem i udało mi się przeżyć. Mierzę naprawdę wysoko, bracie, nic tu o nas bez nas. Wychowałem się na Pradze, innego życia nie znam. Przestań spinać się dzieciaku, nie wypisuj już tych bredni. Moje wersy niosą prawdę, weź to zwyczajnie za pewnik. Chleb powszedni nie pleś.
Na Pradze innego życia nie znam. Przestań spinać się, dzieciaku, nie wypisuj już tych bredni. Moje wersy niosą prawdę, weź to zwyczaj, nie zapewni. Chleb powszedni nie pleśnieje, masz
Przed chwilą ten dzieciak mógł wypisywać brednie, bo tobie to nie robi. Teraz ma przestać. Przed chwilą mógł stronić od tych wersów, teraz ma je brać za oczywistą prawdę. Trochę podjebane, nie?
bredni, moje wersy niosą prawdę. Weź to zwyczaj, nie zapewni. Chleb powszedni nie pleśnieje, masz tu jeszcze więcej ognia. Ja innego życia nie znam, właśnie tak tu to wygląda. Ciągła walka o przetrwanie, czujesz tego syfu swąd. Ja zostanę tu do końca, nigdzie się nie ruszam stąd.
Czyli lubisz swąd syfu. Dobra, najpierw szybko o samym utworze, bo w zasadzie nie mam wiele do powiedzenia, a potem garść przemyśleń. W moim odczuciu niestety numer znowu mocno średni. Lirycznie turbo średni. Wiele z następujących po sobie wersów pozbawionych związku przyczynowo-skutkowego, a niektóre to wręcz sobie zaprzeczają. Mimo to słuchało się całkiem nieźle, głównie ze względu na beat, zajebiście brzmiący, zwłaszcza podczas refrenów, a także jak dla mnie przyjemny tembr głosu Chady, który z kolei szkoda, że marnował się przy jednak dość monotonnym flow. Klip spoko, jest, bo jest. Ja zdążyłem zauważyć, jaką legendą jest owiana postać Chady, ale powiedzcie tak z ręką na sercu, czy nie jest trochę tak, że on, właściwie nie on, tylko bardziej jego twórczość, czy nie jest tak, że jego twórczość przez wielu ludzi jest hołubiona tak naprawdę po prostu z sentymentu, a nie ze względu na fakt faktycznego bycia wybitną? Nie wiem, może jak posłucham więcej kawałków, to zmienię zdanie. Powiem wam, że czuję, że nieuchronnie zbliżam się do wysnucia wniosku, że ten uliczny rap to chyba nie jest dla mnie. Całkiem możliwe, że dlatego, że go po prostu nie rozumiem. No może nie samego ulicznego rapu, ale jego przekazu. Wiecie, ja byłem normalnym dzieciakiem, wychowanym we względnie normalnym domu. Może się nie przelewało, ale głodny nigdy nie chodziłem. Wiadomo, w okresie jakiegoś tam buntu miałem głupie pomysły i otarłem się o podejrzane towarzystwo, ale właśnie mnie wpojono takie zasady, że nie dałem się wciągnąć w gówno. Szeroko pojęte zło czy życie ponad prawem <laughs> nigdy nie były dla mnie jakkolwiek atrakcyjne. Może dlatego nie trafia do mnie, akurat jeżeli mówimy o tym konkretnym numerze, chociażby fakt, że autor wydaje się być dumny z tego, że mógł nazywać przyjacielem pospolitego przestępcę i pobierać od niego lekcje dealowania. Nie trafia do mnie to pierdolenie o tych zasadach, które na dobrą sprawę według mnie wkłada młodym ludziom do głowy gówno i aspiracje do tego, żeby być największym patusem na osiedlu, a nie faktyczne zasady, jakimi powinien kierować się porządny człowiek. Pan Chada twierdził, że innego życia nie zna. Rozumiem, aczkolwiek odnoszę wrażenie, że on go po prostu nie chciał poznać, bo ten klimat mu sprzyjał. <laughs> Aż się ciśnie na usta klasyczne właśnie kurwa widzę. Chodzi mi o to, że Chada z pewnością doszedł do momentu, w którym powiedzmy tak ogólnie miał możliwości. Faktycznie stał się tym panem swojego życia. I co z tym zrobił? Nie ma bata, tu zostanę, tutaj mam na życie plany. Ja zostanę tu do końca, nigdzie się nie ruszam stąd. I to jest co? Przekaz do młodego człowieka, jak wyjść z syfu, czy jawna zachęta do brodzenia w nim aż do momentu, w którym zostanie ci już tylko rynsztok albo kryminał? Wiecie, o co mi chodzi? Jak ktoś sobie słucha Chady dla warstwy muzycznej, czy z takiego czy innego powodu po prostu mu się podoba, pewnie, że spoko. Co kto lubi, o gustach się nie dyskutuje, ale treść zawarta w tego typu utworach, jeżeli ktoś próbuje z niej wyciągnąć jakieś życiowe porady, moim zdaniem jest kurewsko szkodliwa. Chyba tyle. Czekam na zabawne komentarze prawilniaków spod trzepaka. Nie masz prawa się wypowiadać, chuja wiesz o ulicy. <laughs> Chuja wiem i jestem z tego dumny, bo uwierz, że mogłem wiedzieć, ale nie wiem, bo ja faktycznie wybrałem życie zgodne z zasadami. Tak? To jest odpowiedź do konkretnej osoby. To jeszcze odpowiedzi do was, moi kochani. O wszystkim i o niczym. Sam jestem zdziwiony, <laughs> aczkolwiek wątpię, że w ogóle dojadę do stówy, tym bardziej w ciągu tego roku. Dylemat faktycznie mam, aczkolwiek opiera się on na czymś innym niż sądzisz. Wybrałbym numer Ciri, ale po tytule i kilku opisach widzów wnoszę, że jest mocno osadzony w uniwersum Wiedźmina, a ja go po prostu nie znam i to może być bez sensu. A żeby każdy był <laughs> zadowolony, to uwierz, że nie da rady. Bartek, siema, bardzo dziękuję. Z Jazgotami nie miałem żadnego kontaktu, natomiast z Rapnau jesteśmy ugadani na Duo Live. Kwestia ogarnięcia technikaliów i ustalenia daty. I Michał, być może tak zrobię, pozdrawiam. To już wszystko na dziś. Jeżeli ci się podobało, to łapa w górę i sub, please. Jeżeli chciałbyś mnie wesprzeć, to link w opisie, a razem z nim linki do mojego Instagrama i Discorda, na które serdecznie zapraszam. Dziękuję za poświęcony czas, do zobaczenia już wkrótce. Piona.